Po usunięciu wody nadmuchaj ją częściowo i wysusz.
After allowing it to dry, partially inflate it for storage.
Butla nurkowa napełniona jest sprężonym powietrzem, którym oddychasz pod wodą.
Obviously, your scuba tank holds the compressed air you breathe underwater.
Jest to wysokociśnieniowy zbiornik wykonany z aluminium lub stali, wyposażony w zawór odcinający pozwalający na napełnienie i wypuszczenie powietrza.
It's a high-pressure cylinder made of aluminum or steel with a valve that controls airflow to and from the tank. You can identify valves as yoke valves or D I N valves.
Używane są dwa rodzaje zaworów: I N T i D I N. W U S A stosowane są zawory I N T.
Yoke valves are the most common. The regulator attaches via a yoke assembly.
Automat dokręca się do niego przy pomocy tak zwanego strzemiączka.
With the D I N system, the regulator screws into the valve.
W europejskim systemie D I N automat wkręcamy do gniazda zaworu.
The D I N system handles somewhat higher pressures.
System ten jest zalecany przy stosowaniu wyższych ciśnień.
All regulator connections with a tank require an O-ring.
Wszystkie połączenia automatów z zaworami wymagają uszczelki typu O-ring.
Without it, there's no airtight seal.
Bez niej szczelne połączenie jest niemożliwe.
Look for the O-ring in the base of yoke valves or on the regulator if you use the D I N system.
Uszczelki O-ring szukaj w gnieździe zaworu I N T lub jeżeli korzystasz z systemu D I N w gwintowanym przyłączu automatu.
Your tank comes pre-assembled, and you only need to have it filled at your local PADI Dive Center or resort with pure, dry, compressed breathing air.
Twoja butla jest prawie gotowa do nurkowania. Musisz ją jeszcze napełnić w lokalnym centrum nurkowym padi, czystym, suchym powietrzem.
Note that you never fill your cylinder with pure oxygen in recreational diving.
Pamiętaj, że w nurkowaniu rekreacyjnym nigdy nie napełniamy butli czystym tlenem. Ponieważ butle zawierają powietrze pod bardzo dużym ciśnieniem, musisz obchodzić się z nimi ostrożnie.
Since scuba cylinders hold high-pressure air, you want to handle them carefully. Always block, tie, or strap them so they don't roll or tumble in a car or boat.
Trzeba je zawsze zablokować albo przywiązać, żeby w samochodzie lub na łodzi nie przewracały się i nie przesuwały.
In places where your cylinder might get knocked over easily, lay it down.
W miejscach, gdzie butla mogłaby zostać przewrócona, zawsze zostawiaj ją należąco.
Besides rinsing in fresh water and rinsing after each use, you have some extra maintenance considerations with cylinders.
Poza płukaniem w słodkiej wodzie, po każdym nurkowaniu powinieneś pamiętać o dodatkowych wymaganiach eksploatacyjnych dotyczących butli.
The valve should open and close smoothly.
Zawór powinien się otwierać i zamykać lekko. W przeciwnym wypadku musisz go oddać do przeglądu.
If it doesn't, have your dive center or resort service it.
Zawsze otwieraj i zamykaj zawór delikatnie i nigdy nie dokręcaj go za mocno.
Always open and close the valve gently and don't over-tighten it.
Nigdy nie opróżniaj butli do końca.
Never completely drain your cylinder.
Zawsze zostaw w środku przynajmniej kilka atmosfer, żeby zapobiec przedostawaniu się zanieczyszczeń i wilgoci do środka.
Always leave at least a few bar, couple hundred P S I in it to keep moisture and contaminants from entering.
Automat oddechowy umożliwia Ci oddychanie pod wodą dzięki redukcji wysokiego ciśnienia powietrza zmagazynowanego w butli do wartości ciśnienia otaczającej Cię wody i podaje to powietrze tylko kiedy robisz wdech.
Your scuba regulator allows you to breathe underwater by reducing high-pressure tank air to match the surrounding water pressure and delivering it only when you inhale.
Ponieważ automaty podają powietrze tylko na żądanie, przez niektórych są nazywane automatami o przepływie wymuszonym.
Because regulators only release air on demand, in some places divers call them demand valves.
Automat jest prostym i niezawodnym urządzeniem posiadającym tylko parę ruchomych części.
Your regulator is a simple and reliable device with only a few moving parts.
Pierwszy stopień połączony jest z zaworem butli.
The first stage attaches to the valve and reduces the cylinder air to an intermediate pressure.
Redukuje ciśnienie powietrza z butli do wartości pośredniej.
The second stage reduces this intermediate pressure to the surrounding pressure so you can breathe comfortably.
Następnie ciśnienie to redukowane jest w drugim stopniu do poziomu ciśnienia otoczenia, co pozwala na swobodne oddychanie.
Your regulator also has a submersible pressure gauge, S P G or contents gauge for short, that tells you how much air you have.
Automat wyposażony jest również w manometr, który pokazuje, ile powietrza znajduje się w butli. Posiada też dodatkowy drugi stopień redukcji na dłuższym wężu, tak zwany oktopus, którego nauczysz się używać oddychając z partnerem z jednej butli.
It has an extra second stage on a longer hose called an alternate air source, which you'll learn to use for sharing air with another diver.
Kolejną ważną rzeczą jest przewód średniego ciśnienia łączący automat z inflatorem kamizelki.
And it has a hose with a coupling to attach to the low-pressure inflator on your B C D.
Jeśli nurkujesz w suchym skafandrze, będziesz miał dwa takie przewody, z których dłuższy będzie się łączył z twoim suchym skafandrem.
If you're diving in a dry suit, there will be two such hoses, with the longer one going to your dry suit.
Dowiesz się więcej o alternatywnych źródłach powietrza i suchych skafandrach w części drugiej.
You'll learn more about alternate air sources and dry suits in section two.
W twoim centrum nurkowym wszystkie elementy automatu zostaną zmontowane, więc oprócz połączenia automatu z butlą i jacketem, nie musisz z nim robić nic więcej przed nurkowaniem.
Your dive center or resort will attach the S P G and other accessories you choose. So aside from assembling your scuba unit, there's nothing you need to do with your regulator prior to diving.
Po każdorazowym użyciu dokładnie wypłucz automat słodką wodą i nałóż kapturek ochronny na pierwszy stopień.
After each use, rinse your regulator thoroughly with fresh water. Put the first stage dust cover in place to keep water from entering the first stage.
Automat płucz delikatnie i nie naciskaj przycisku dodawczego, co mogłoby spowodować dostanie się wody przez wąż średniego ciśnienia do pierwszego stopnia.
Rinse gently and don't press the purge button, which can allow water to flow up the hose into the first stage.
I wreszcie, automat powinien być co rok oddany do przeglądu do wykwalifikowanego serwisanta, który wyczyści go, wymieni zużyte części i wyreguluje.
Finally, your regulator needs annual servicing by a qualified professional to keep it properly lubricated and adjusted, and to replace worn parts. Take care of it, and it will take care of you.
Dbaj o niego, a on będzie dbał o ciebie.
Your S P G tells you how much air you have during a dive so you can avoid running out.
Manometr pokazuje Ci podczas nurkowania, ile powietrza masz jeszcze w butli, zabezpieczając przed niekontrolowanym wyczerpaniem jego zapasu.
Obviously, it's mandatory equipment.
Jest to oczywiście obowiązkowa część wyposażenia.
S P Gs range from simple gauges to electronic gauges that combine with other instruments in a dive computer.
Istnieje szereg typów manometrów, poczynając od prostych urządzeń mechanicznych, na manometrach elektronicznych kończąc.
We'll cover computers in more detail in the next section.
Mogą być one umieszczane razem z innymi instrumentami nurkowymi w konsoli lub stanowić element komputerów nurkowych, o których będziemy mówić w następnej części.
Some S P Gs have no hose, but use a transmitter on the first stage to send air supply information to a computer on your wrist.
Niektóre manometry nie są połączone wężem z automatem.
One of the principles of safe recreational diving is that you don't dive alone.
Zamiast tego specjalny przekaźnik bezprzewodowy wkręcony w pierwszy stopień przesyła informacje o ilości powietrza do komputera umieszczonego na nadgarstku.
Even during the confined water dives, you'll practice diving with a buddy.
Jedna z podstawowych zasad bezpiecznego nurkowania głosi, że nie nurkujemy pojedynczo.
Buddies lend each other a hand, and they enhance each other's safety by helping check each other's gear before a dive,
Nawet podczas zajęć basenowych będziesz ćwiczyć nurkowanie z partnerem.
by reminding each other of air, depth, and time limits underwater,
Partnerzy pomagają sobie i zwiększają bezpieczeństwo nurkowania, sprawdzając wzajemne działanie sprzętu przed zanurzeniem, przypominając o kontroli powietrza oraz limitach czasu i głębokości pod wodą oraz zachowując gotowość do pomocy w mało prawdopodobnym wypadku sytuacji awaryjnej.
and by being ready to assist in the unlikely event of an emergency. So the buddy system is important for practicality, safety, and fun.
Tak więc system partnerski jest bardzo ważny w sensie praktycznej pomocy, bezpieczeństwa i przyjemności płynącej z nurkowania.
You and your buddy have a responsibility to each other.
Ty i twój partner jesteście za siebie odpowiedzialni.
For the system to work, you have to take it seriously, but that doesn't mean you can't have fun at the same time.
Ale żeby system ten działał, musisz traktować go poważnie. Choć nie znaczy to, że równocześnie nie możesz się dobrze bawić.
Make a habit of staying close to your buddy at all times.
Naucz się być blisko swojego partnera. Przez cały czas.
Okay, now let's look at the scuba skills you learn and practice in your first dive in a pool or confined water.
W porządku. Przejdźmy teraz do ćwiczeń, które wykonasz podczas pierwszych zajęć basenowych.
Check, make sure you got the right position there. And then go ahead and cinch up your B C Ds.
Start assembling your gear by putting your B C D on your tank.
Montowanie sprzętu zacznij od przymocowania kamizelki do butli. Pas, którym mocujesz jacket do butli, naciąga się, kiedy jest mokry.
The B C D tank band stretches when wet, so the first step is to wet it.
Tak więc najpierw należy zamoczyć kamizelkę.
Slide the B C D down on the cylinder so the valve opening faces where your head will be.
Załóż kamizelkę na butlę w ten sposób, żeby gniazdo zaworu było skierowane w tą stronę, gdzie będziesz miał głowę. Umocuj kamizelkę na takiej wysokości, żeby główka zaworu nie wystawała ponad górną krawędź kamizelki.
Set it so the top of the jacket's hard plate, if it has one, is about even with the tank valve base.
Następnie zaciągnij jak najmocniej taśmę.
Next, tighten the cam band as much as you can by hand, then swing it over to lock it down.
Przełóż ją przez klamrę i zatrzaśnij. Żeby sprawdzić poprawność umocowania, podnieś zestaw za uchwyt kamizelki i lekko potrząśnij.
As a check, lift the unit by the B C D and shake it gently. The regulator goes on next.
Teraz kolej na automat.
Check to be sure there's an O-ring in the valve
Upewnij się, że uszczelka znajduje się w gnieździe zaworu lub, jeśli korzystasz z systemu D I N, w gwintowanym przyłączu pierwszego stopnia.
or on the regulator first stage if you're using a D I N system regulator. Orient the primary second stage to go over your right shoulder.
Ustaw główny drugi stopień swojego automatu tak, żeby wąż przechodził nad twoim prawym ramieniem.
Then remove the dust cap and put the first stage in place.
Zdejmij kapturek ochronny i połącz pierwszy stopień z zaworem. Strzemiączko automatu dokręć przy pomocy pokrętła mocującego, a w systemie D I N wkręć delikatnie przyłącze automatu w gniazdo do uzyskania lekkiego oporu.
Tighten the yoke only finger tight. Or for the D I N system, gently screw the regulator into the valve until it's snug.
Teraz podłącz przewód średniego ciśnienia do inflatora kamizelki.
Now attach the low-pressure inflator hose to the B C D low-pressure inflator.
Odwróć manometr od siebie i powoli i delikatnie odkręć zawór do samego końca.
Face the S P G away from you and open the valve slowly and gently all the way.
Jeśli słyszysz delikatny wyciek powietrza, znaczy to, że O-ring przy gnieździe zaworu może być brudny lub zużyty.
If you hear a small leak, the valve O-ring may be dirty or worn out, so let your instructor know. Assuming no leaks, check your submersible pressure gauge to see that you have enough air for the dive.
Poinformuj o tym swojego instruktora. Jeśli wszystko jest w porządku, sprawdź na manometrze, czy masz wystarczającą ilość powietrza do nurkowania.
Press the purge button momentarily.
Naciśnij na moment przycisk dodawczy w drugim stopniu.
Air should flow freely and stop when you release it.
Powietrze powinno swobodnie wypływać i przestawać, kiedy puścisz przycisk. Zrób wydech do ustnika automatu, żeby sprawdzić zawór wydechowy.
Exhale into the mouthpiece to check the exhaust valves. Then, take a few breaths.
Potem weź kilka oddechów z automatu.
Your regulator should breathe smoothly and easily.
Powinien podawać powietrze łatwo i równomiernie.
Last, secure all hoses with clips, snaps, and other attachments.
Na koniec przymocuj wszystkie węże i pozostałe elementy sprzętu do kamizelki. Wiszące manometry, oktopusy i inne części ekwipunku ciągnięte po dnie niszczą podwodną przyrodę.
Dangling S P Gs, alternate air sources, and other equipment damage and kill underwater life when they drag across the bottom or reef.
Zaczepiając o dno też ulegają zniszczeniu oraz zwiększają opory podczas pływania.
And this damages your gear and creates drag when you swim.
Nic nie zwisa i nie wystaje z ekwipunku wzorowego dbającego o przyrodę płetwonurka.
Nothing dangles or protrudes from the proficient, environmentally sensitive diver.
Po zmontowaniu sprzętu czas się ubrać.
With your scuba unit assembled, it's time to gear up.
Żeby zaoszczędzić czas, przygotuj sobie maskę, płetwy i rurkę przed nurkowaniem.
Have your mask, fins, and snorkel adjusted before the dive to save time.
Jeśli używasz mokrego skafandra, zakładasz go najpierw.
If you'll be using a wetsuit, that goes on first.
Przy korzystaniu z typowych jacketów w następnej kolejności zakładamy pas balastowy.
With most jacket B C Ds, you put your weight belt on next. What's important is that nothing traps your weight belt.
Ważne jest, by nie został on uwięziony przez pozostałe elementy sprzętu.
You need to be able to remove it quickly with one hand in an emergency.
W sytuacji awaryjnej musisz mieć możliwość szybkiego odpięcia go przy pomocy jednej ręki.
Wear it with the standard right hand release. If you're using a weight-integrated B C D, you probably won't use a weight belt at all.
Jeśli używasz zintegrowanego systemu balastowego, prawdopodobnie nie będziesz w ogóle zakładał pasa. Zanim ubierzesz jacket, upewnij się, że sprzączki na pasach ramiennych są zapięte.
To get into your scuba unit, make sure the shoulder straps are connected. Then slip into it like a coat while someone holds it for you.
Korzystając z pomocy partnera, załóż go. Zapnij pas biodrowy i zaciągnij pasy ramienne, żeby dobrze, ale nie za ciasno dopasować kamizelkę.
Fasten and adjust the waist and shoulder straps so they're snug, but not overly tight.
Kiedy wszystko jest gotowe, odchyl głowę do tyłu.
When everything feels right, tilt your head back.
Jeżeli głową możesz dotknąć zaworu, oznacza to, że butla przymocowana jest za wysoko.
If it hits the tank valve, your tank's probably too high.
Twoja maska zaparuje, jeśli uprzednio nie posmarujesz jej odpowiednim środkiem zwilżającym lub śliną.
Condensation will fog your mask unless you use commercial defog, or in a pinch, saliva.
Posmaruj szybkę od wewnątrz i przepłucz wodą.
Rub defog on the inside of the mask, then rinse it once briefly.
Powinno to zabezpieczyć maskę przed parowaniem na czas całego nurkowania, chyba że ją zalejesz pod wodą.
You should be fog-free for the whole dive unless you flood your mask.
Żeby uniknąć dostania się włosów pod maskę, przyciśnij ją najpierw do twarzy, a następnie załóż pasek na głowę.
To put on your mask without getting hair trapped under it, put it against your face, then put the strap back.
Płetwy załóż w wodzie lub jak najbliżej wody.
Put your fins on in the water, or as close to it as possible. Avoid walking in fins.
Unikaj chodzenia w płetwach, a jeżeli musisz, poruszaj się tyłem, żeby się nie przewrócić.
If you must, walk backward to avoid tripping.
Kiedy jesteś już gotowy do nurkowania, sprawdź, czy twój sprzęt i sprzęt twojego partnera jest dobrze zapięty i czy działa prawidłowo.
When you're almost ready to go, check your gear and your buddies for proper fit and function. In the next confined water dive, you'll learn a five-step pre-dive safety check for this.
Na następnych zajęciach basenowych nauczysz się pięciopunktowego sprawdzania sprzętu. Ostatnim krokiem przed zanurzeniem jest częściowe nadmuchanie kamizelki.
The final step before entering deep water is to partially inflate your B C D. Press the low-pressure inflator button in short bursts until you've inflated it enough so you float comfortably.
Naciśnij parę razy przycisk dodawczy inflatora, tak żeby kamizelka unosiła cię swobodnie na powierzchni.
That's usually around half full.
Zwykle jest to połowa jej objętości.
To deflate your B C D so you can go underwater, you want to be vertical, relatively head up, in the water.
Żeby wypuścić powietrze z kamizelki przy zanurzeniu, musisz przyjąć pozycję pionową, głową do góry. Trzymając inflator w górze, naciśnij przycisk zaworu upustowego.
Hold up the B C D hose and press the exhaust valve button.
Wiele kamizelek ma również specjalne zawory, pozwalające na szybkie spuszczenie powietrza, które uruchamiasz poprzez pociągnięcie rury inflatora lub specjalnego cięgła.
Many B C Ds have quick dump exhaust valves too, which you use by pulling the B C D hose or a lanyard.
You ready to take your first breath?
Gotowi do oddychania pod wodą po raz pierwszy?
Ready to breathe underwater for the first time? Great!
Świetnie, ale jeszcze chwileczkę.
But just a second, your instructor needs to give you a few hand signals so you can communicate down there.
Twój instruktor musi pokazać ci jeszcze kilka znaków, dzięki którym będziecie się porozumiewać pod wodą.
Lower down, put the reg in your mouth, exhale into it first.
Just take deep, slow breaths. Let's go.
All right.
All right.
W porządku.
Okay, now.
Teraz jedziemy.
You'll never forget the first time you breathe underwater, and you may not want to trust your regulator at first, but take a few breaths.
Jazda. Nigdy nie zapomnisz swojego pierwszego wdechu pod wodą i być może nie od razu zaufasz swojemu automatowi, ale weź kilka wdechów.
Hey, it works.
Hej, to działa! Kiedy przyzwyczajasz się do oddychania pod wodą, pamiętaj o ciągłym oddychaniu i nigdy nie wstrzymuj oddechu.
As you get used to breathing underwater, remember to breathe continuously and not hold your breath.
Patrz na znaki instruktora. Odpręż się i ciesz się nowym doświadczeniem.
Watch for your instructor's signals, but relax and enjoy the experience. After you're comfortable breathing underwater, your instructor will have you remove the regulator from your mouth and replace it.
Kiedy już oddychasz swobodnie pod wodą, instruktor poleci ci wyjąć automat z ust i włożyć go z powrotem. Uczysz się tego, ponieważ w praktyce zdarzają się sytuacje, kiedy musisz wyjąć automat z ust lub może do tego dojść przez przypadek.
You learn to do this because there are skills you'll practice that involve taking out the mouthpiece, and it can happen by accident.
Nic wielkiego.
No big deal.
Wyjęta z ust puszka automatu wypełnia się wodą, której musisz się pozbyć, zanim znów zaczniesz z niego oddychać.
Out of your mouth, the second stage fills with water that you need to clear before you can breathe again. The easiest way to do this is in a more or less upright position.
Najłatwiej to zrobić w pozycji pionowej, wykonując krótki wydech do ustnika.
Exhale sharply into the mouthpiece.
Wypycha to wodę na zewnątrz puszki przez zaworki zwrotne i znów możesz zacząć oddychać.
This blows the water out of the one-way valves, and you can get air.
A co jeśli nie masz wystarczająco powietrza w płucach?
But what if you don't have enough air in your lungs? No worries.
Nic takiego. Zatkaj ustnik językiem i znowu, ustawiając się w pionie, naciśnij przycisk dodawczy.
Block the mouthpiece with your tongue, and then again in a more or less upright position. Press the purge button.
Powietrze z butli wyrzuci wodę z automatu i możesz oddychać.
Air from your tank blows the water out, and now you can breathe.
Zgodnie z zasadą, żeby podczas nurkowania nigdy nie wstrzymywać oddechu.
Since the rule is you never hold your breath while scuba diving, when the regulator's not in your mouth, exhale a continuous stream of bubbles by making an ah sound.
Kiedy nie masz automatu w ustach, wydychaj powietrze małym strumieniem pęcherzyków, wydając ciągły dźwięk A.
This keeps your airway open to avoid serious, possibly fatal, lung overexpansion injuries.
Utrzymuje to twoje drogi oddechowe otwarte, zabezpieczając przed ryzykiem wystąpienia barotraumy płuc. Jeśli automat wyjmiesz z ust lub ci wypadnie, ma on tendencję do chowania się za twoje plecy.
When you let go of the second stage, or if it gets bumped from your mouth, it tends to swim behind your back.
Są dwa sposoby, żeby go łatwo odnaleźć.
There are two ways to find it easily.
Po pierwsze, ustaw się pionowo, przechyl się w prawo.
For the first, get in an upright position, then lean a bit to your right.
Przesuń rękę do tyłu, tak aby dotknąć butli i zatocz nią łuk na zewnątrz i do przodu.
Run your arm straight back alongside your tank and then sweep forward. The regulator hose will end up against your elbow.
Automat powinien zawisnąć na twoim ramieniu. Ta metoda jest najłatwiejsza i skutkuje w większości przypadków, ale czasem twój drugi stopień może o coś zahaczyć.
This method is easiest and works most of the time, but once in a while your second stage may hang up on something.
Sięgnij prawą ręką ponad głowę i chwyć pierwszy stopień automatu, a następnie znajdź wychodzący z niego wąż średniego ciśnienia.
Reach behind your head with your right hand and find where the hose attaches to the first stage. It may help you reach the first stage if you lift the tank up and to the right with your left hand.
Będzie ci do niego łatwiej sięgnąć, jeśli lewą ręką uniesiesz od spodu butlę, przechylając ją nieco w prawo.
Follow the hose until you find the second stage.
Przesuwaj ręką po wężu, aż znajdziesz puszkę drugiego stopnia.
By this point, you'll probably notice that water tends to seep into your mask.
Prawdopodobnie już zauważyłeś, że woda ma zwyczaj przeciekania do maski. Jeśli nie chcesz wynurzać się na powierzchnię za każdym razem, kiedy do tego dojdzie, wydmuchaj ją.
You don't want to have to go to the surface every time this happens, so to blow it out, hold the top of your mask firmly against your face, blow through your nose, and tilt your head back.
Żeby przedmuchać maskę, przyciśnij jej górną część do twarzy i wydmuchaj powietrze nosem, przechylając głowę do tyłu.
The air forces the water out of the bottom of the mask.
Powietrze wypchnie wodę pod dolną krawędzią maski. Niektóre maski mają zaworek do usuwania wody.
Some masks have a purge valve for clearing water. If yours does, hold your mask firmly and look down while blowing through your nose, making the valve the lowest point.
Jeśli właśnie takiej maski używasz, przedmuchując go, pochyl głowę tak, by zaworek znalazł się w najniższym punkcie. W takiej pozycji wdmuchiwane nosem powietrze wypchnie wodę przez zawór.
The air forces the water out the valve.
Gotowi do rozprostowania nóg?
Ready to stretch your legs?
Wyciągnij płetwy do tyłu i poprowadź nogę ruchem z biodra, powoli i płynnie, nieznacznie tylko zginając kolana.
Point your fins straight behind you and kick from your hip, slowly and steadily, with only a slight knee bend.
Utrzymuj płetwy zanurzone, jeżeli płyniesz po powierzchni, ponieważ podnoszenie ich ponad wodę zużywa tylko twoją energię.
Keep your fins underwater when swimming at the surface because lifting them out of the water just wastes energy.
Oczywiście poruszanie nogami nie jest jedynym sposobem przemieszczania się pod wodą.
Of course, the flutter kick isn't the only way to get around underwater.
Jeżeli nie możesz używać nóg, pływaj poruszając rękami.
If you have a physical challenge that limits leg use, for instance, you'll swim with your arms and hands. You can use special webbed gloves for more power.
Możesz używać specjalnych rękawiczek z błonami między palcami, które poprawią efektywność twojego płynięcia.
When you're ready, your instructor will have you venture into somewhat deeper water.
Kiedy jesteś gotowy, instruktor zabierze cię na głębszą wodę. Nie spiesz się.
Take your time and equalize your ears and mask gently and often, beginning as soon as you submerge.
Przedmuchuj uszy i maskę, często i delikatnie, zaczynając zaraz po zanurzeniu. Może okazać się, że będzie to wymagało trochę wprawy, aby wyrównać ciśnienie bez wysiłku.
It may take some practice before you equalize effortlessly, so be patient and take your time.
Bądź cierpliwy i nie spiesz się.
Stay close to your buddy and watch for signals from your instructor.
Trzymaj się blisko swojego partnera i patrz na sygnały instruktora. Jak już wiesz, bardzo ważną rzeczą jest kontrolowanie ilości powietrza poprzez częste sprawdzenie wskazań manometru.
As you already learned, it's important to get into the habit of monitoring your air supply by checking your S P G frequently. You want to establish this habit beginning now in your first confined water dive.
Powinno się to stać twoim nawykiem, dlatego zacznij już teraz, podczas pierwszych zajęć basenowych.
Check it frequently and let your instructor know if you get close to the caution zone.
Sprawdzaj wskazania często i poinformuj instruktora, jeśli ilość powietrza zbliża się do poziomu rezerwy. Chociaż nie powinno się to zdarzyć. Jeśli regularnie kontrolujesz wskazania manometru, dowiesz się, jak postępować w sytuacji braku powietrza, rozpoczynając naukę od wykorzystania alternatywnego źródła powietrza.
Although it shouldn't happen if you monitor your S P G regularly, you'll learn how to respond to an out-of-air emergency, beginning with alternate air source use.
Po pierwsze, pokaż swojemu partnerowi sygnał braku powietrza i sygnał podziel się powietrzem.
First, give your buddy the out-of-air and share air signals. If your buddy has an extra second stage alternate, you'll pull it free from where it's secured on the chest.
Jeśli twój partner ma rezerwowy drugi stopień automatu, z łatwością samodzielnie odczepisz go od jego kamizelki.
Place the second stage in your mouth, being sure it's right side up.
Włóż automat do ust, upewniwszy się, że jest ułożony odpowiednio.
Clear it like you've already learned and resume breathing.
Przedmuchaj go tak, jak się tego uprzednio uczyłeś i zacznij oddychać. Następnie chwyćcie się nawzajem z partnerem, tak byście byli blisko siebie podczas wynurzania.
Next, you and your buddy hold on to each other so you stay close as you ascend. The best way to hang on depends on the type of alternate you're using, but generally, you hold on to your buddy's arm, B C D, or tank valve.
Najlepszy sposób utrzymania kontaktu zależy od rodzaju alternatywnego źródła powietrza twojego partnera, ale zazwyczaj przytrzymujesz się jego ramienia, kamizelki lub zaworu butli.
If it's an alternate inflator regulator, your buddy will give you the second stage from his mouth and switch to the alternate on the B C D hose.
Jeśli jest to automat zintegrowany z inflatorem, twój partner odda ci swój drugi stopień, a sam będzie używał automatu z kamizelki.
Although It's easy to avoid running out of air, it's a good idea to practice alternate air source use from time to time, just in case.
Chociaż bardzo łatwo uniknąć sytuacji braku powietrza, dobrze jest od czasu do czasu poćwiczyć używanie alternatywnego źródła powietrza. Po prostu na wszelki wypadek. Po pewnym czasie instruktor da wam sygnał do wynurzenia.
After you've been swimming around a bit, your instructor will give you the up signal. You want to ascend by swimming up slowly, staying close to your buddy.
Powinieneś się wynurzyć, płynąc do góry powoli, trzymając się blisko partnera. Kiedy wypłyniesz na powierzchnię, nie zdejmuj maski.
When you reach the surface, keep your mask on and regulator in your mouth, and inflate the B C D until you float comfortably, then swim back to water shallow enough to stand in.
Trzymaj automat w ustach i napełnij kamizelkę tak, abyś swobodnie unosił się na wodzie. Potem przepłyń na płytką wodę i wstań. Podczas tego kursu nauczysz się kilku sposobów wychodzenia z wody, odpowiednich do warunków nurkowania.
During this course, you'll learn several methods for exiting the water, each suited to a different dive environment.
Tym razem prawdopodobnie będziesz wychodził z płytkiej wody.
At this point, you'll probably exit in shallow water.
Pomóżcie sobie nawzajem z partnerem, zdjąć pasy balastowe i resztę sprzętu.
You and your buddy help each other out of your weights and scuba units and hand them up to someone.
Podajcie go komuś lub samodzielnie połóżcie na brzegu.
Put them on the pool edge or something like that. Take off your fins and exit the water carefully.
Zdejmij płetwy i ostrożnie wyjdź z wody. Po zajęciach basenowych musisz rozmontować swój sprzęt, wypłukać go i odnieść na miejsce.
After your confined water dive, you'll need to disassemble your gear for refit and storage.
Po pierwsze, zakręć butlę.
First, close the tank valve until it stops.
Potem naciśnij przycisk dodawczy, żeby spuścić powietrze z automatu.
Next, push the purge button to release all the pressure in the regulator.
Odłącz wąż średniego ciśnienia od inflatora i odczep manometr.
Disconnect the low-pressure inflator hose and unclip the S P G. Remove the regulator, then dry and replace the dust cap.
Odkręć automat i załóż osuszony kapturek ochronny. Pozaciągaj i zapnij wszystkie pasy przy kamizelce, żeby nie wisiały.
Wrap and secure the B C D straps so they don't dangle. Release the tank band and lift it off.
Odepnij pas trzymający butlę i zdejmij z niej kamizelkę. Połóż butlę, żeby się nie przewróciła, kiedy będziesz płukał resztę sprzętu w słodkiej wodzie.
Lay the tank down so it can't fall while you rinse everything with fresh water.
Wypłukanie sprzętu jest bardzo ważne, nawet po zajęciach w basenie, ponieważ chlor działa na niego równie szkodliwie jak słona woda.
This is important, even after a pool dive, because chlorine can harm your gear as much as salt water can.
Okej, część pierwszą mamy za sobą.
Okay, that takes care of section one.
Dobra robota.
Good job. You're well on your way toward your PADI Open Water Diver certification.
Jesteś na najlepszej drodze do otrzymania stopnia padi. Fajnie, co?
Pretty cool, huh?